Cześć! Bóle przedniego przedziału stawu kolanowego, które występują u dzieci aktywnych fizycznie, u dzieci w wieku kilkunastu lat, mogą przemawiać za tak zwanym konfliktem rzepkowo-udowym, czyli sytuacją, w której z jakiegoś powodu staw rzepkowo-udowy pracuje w sposób nieprawidłowy, obciążany w sposób nierównomierny. I takim bardzo prostym testem, który nam może o tym powiedzieć, jest na przykład to, że u dziecka kolano ucieka do środka, na przykład w trakcie chodu, a szczególnie będzie to nasilone w momencie, gdy już to dziecko jest zmęczone, jest na przykład po jakimś wysiłku fizycznym, wtedy będziemy jeszcze mocniej mogli to zaobserwować. W sytuacji, kiedy mamy konflikt rzepkowo-udowy, bóle właśnie bardzo często będą występować po wysiłku fizycznym, takim na przykład jak schodzenie z góry, albo jakimś wysiłku fizycznym, gdzie mamy dużo skoków, czyli na przykład koszykówka, czy też piłka ręczna. Ból najczęściej będzie centralnie się lokalizował w przedniej części stawu kolanowego. Częściej będzie występował w jednym kolanie, rzadziej będą sytuacje, gdzie oba kolana będą, dziecko będzie się skarżyć na taki sam ból w obu stawach kolanowych. Poza tym, że możemy obserwować w trakcie chodzenia jakąś delikatną ucieczkę do koślawości, to bardzo prostym testem, który może nas jakby nakierować na dalszą diagnostykę, na wizytę u fizjoterapeuty, na dobór ćwiczeń, jest na przykład wykonanie zwykłego podskoku i obserwowanie, co się dzieje z kolanami. Czy one na przykład w trakcie lądowania albo wybicia, któreś z nich nie ucieka do środka. Może nam to wtedy świadczyć o jakiejś niewydolności mięśniowej, która będzie się właśnie dokładać do tego, że rzepka będzie pociągana przez mięsień czworogłowy bardziej do boku. Może to tworzyć tak zwane boczne przyparcie rzepki, a w każdym razie będzie powodować to, że staw rzepkowo-udowy będzie pracował w sposób nieprawidłowy. Oprócz takich podskoków, kolejnym jakby testem, który możemy wykonać w warunkach domowych, jest wykonanie podskoków, czy to w miejscu, czy z przemieszczeniem, ale na jednej nodze. I tutaj również obserwujemy, co się dzieje z zestawem kolanowym, czy on w relacji do stopy nie ucieka bardziej do środka. A co możemy zrobić dalej z tym? Oczywiście musimy zaplanować trening, który powinien uwzględniać to, czego wymagamy, jak, na jakie dyscypliny sportowe jesteśmy nakierowani, w jakich sytuacjach ten ból występuje najczęściej. Ale pomimo tego, pomimo tego, że ten trening powinien być zaplanowany zawsze indywidualnie, to w tym materiale pokażę Wam kilka ćwiczeń, które będą pomocne właśnie w bólach przedniej części stawu kolanowego. Zapraszam.
Pierwszym zadaniem będzie wykonanie takiego izometrycznego półprzysiadu na lekkich podpórkach. One mają około trzech centymetrów. W domowych warunkach możemy wykorzystać do tego po prostu podobnej grubości książki. Podpórki będą nam przydatne do tego, abyśmy jeszcze mocniej zaangażowali mięsień czworogłowy. Stoję na tych podpórkach, także moje pięty są uniesione. Dobrze mieć możliwość wykonania tego ćwiczenia przed lustrem. Wchodzę w półprzysiad. Oczywiście przez całe ćwiczenie kontroluję to ustawienie kolan. Nie chcę, aby doszło do czegoś takiego. Staram się utrzymać nogi w jednym miejscu. Mogę ręce zarzucić do tyłu, aby wyprostować moją postawę. I utrzymuję to około trzydziestu do czterdziestu sekund. To ustawienie powinno być na tyle, powiedzmy, męczące, że po tych trzydziestu sekundach, jak wstanę, to powinienem czuć wyraźne zmęczenie, wyraźną pracę mięśni, więc łatwo to ćwiczenie jest dozować. Jeśli wykonam je w tym ustawieniu, będzie za lekko, ale być może jeśli wykonam je w tym ustawieniu, będzie ono nie do wytrzymania. Powinniśmy dobrać kąt zgięcia stawów kolanowych i biodrowych tak, aby było ono realne do wytrzymania przez trzydzieści do czterdziestu sekund, a jednocześnie zapewniało naprawdę solidną pracę dla naszych mięśni. Więc priorytet to utrzymanie naszych kolan w relacji do stawu skokowego w takim samym ustawieniu. Pewną modyfikacją, którą możemy wdrożyć sobie na późniejszym etapie, jest założenie nad stawy kolanowe jakiejś taśmy oporowej. Ta taśma, jak łatwo się domyślić, będzie chciała zrobić, wykoślawić nasze kolana. Ale jeśli my utrzymamy nasze kolana prosto, to wiadomo, że jeszcze wzmacniamy pracę tego ćwiczenia. Jeszcze bardziej angażujemy mięśnie, które mają nam zapewnić utrzymanie kolana w tej prawidłowej, neutralnej pozycji. Więc robię dokładnie to samo, a dokładam taśmę oporową nad stawy kolanowe. Dobrze byłoby wykonać w jednym podejściu około pięciu serii po czterdzieści sekund. Do następnego zadania warto przystąpić albo na boso, albo w obuwiu sportowym. Zaczynamy od tego, że stajemy sobie w takim niedużym wykroku. Skupiam się teraz na mojej nodze lewej. Lekko zgięte kolano, utrzymuję oczywiście to samo, co w poprzednim zadaniu. Nie pozwalam na ucieczkę kolana do środka. Natomiast moja druga noga przechodzi z przodu do tyłu. Mogę sobie zmieniać ten zakres. Mogę na początku zacząć od niedużego zakresu zgięcia i wyprostu biodra, a potem w miarę moich umiejętności mogę postarać się wydłużyć ten zakres ruchu. Jeśli chcę dodatkowo, mogę jeszcze wziąć jakiś ciężar nieduży w ręce, aby wspomóc jeszcze moją pracę, obciążyć bardziej moje ręce, ale to też spowoduje, że będę musiał jeszcze mocniej ustabilizować kolano, ponieważ te wychylenia środka ciężkości mogą być troszeczkę większe. Warto też modyfikować sobie tempo. Mogę to wykonać bardzo powoli, mogę wykonać to również dynamicznie. Najważniejsze, abym był w stanie kontrolować ustawienie tego kolana, które jest z przodu. I oczywiście warto, warto, trzeba wykonać to samo na drugą nogę. Jeśli przykładowo mam problem, wyraźny problem z prawą nogą, w mojej ocenie warto jest zacząć od ćwiczenia na lewej nodze, abyśmy mieli wzorzec, jak powinniśmy to ćwiczenie wykonywać, aby nasza głowa już wiedziała, że aha, dążę do czegoś takiego, tu jest mój punkt odniesienia. Więc zaczynamy od tej nogi, która jest silniejsza, a potem dopiero do tej teoretycznie słabszej. I ostatnie zadanie, do niego będzie potrzebne jakieś nieduże obciążenie. Na początku mogą być to dwa trzy kilogramy, potem oczywiście możemy to zwiększać, jeśli ćwiczenie będzie realne do wykonania z tym większym obciążeniem. Zaczynam od tego, że załóżmy moją nogą silniejszą jest noga lewa, jest to noga bezobjawowa, więc najpierw na tej nodze będę stać. Moją prawą nogę kieruję troszeczkę do boku, mogę skierować też lekko do wyprostu, czyli do tyłu. Chwytam ciężar w ręce i wykonuję, lek-, wykonuję połączenie mojej, moich rąk z nogami. Staram się stać, staram się, stoję na jednej nodze, tak aby ta noga była niewzruszona na to, co ja wykonuję moimi pozostałymi kończynami. Utrzymuję w jednym miejscu, może być lekko zgięta, w innej, nieco bardziej zaawansowanej formie mogę spróbować troszeczkę to kolano zgiąć w momencie, gdy zbliżam pozostałe kończyny do siebie. Oczywiście wykonuję to samo na drugą stronę. Z racji tego, że przyjmuję taką pozycję pionową, to dobrze, aby to ćwiczenie także można było wykonać przed lustrem. Ułatwi nam to kontrol tego, czy przypadkiem kolano nie ucieka nam gdzieś do koślawości. I to samo druga strona, podobnie jak w tym poprzednim zadaniu, tutaj również, żeby nie było monotonnie, mogę modyfikować to. Mogę pracować na przykład tylko na tym zakresie. Mogę pracować tylko w tym zakresie.
Ale mogę też również zmieniać tempo tego ćwiczenia. Czym więcej zmian, tym dla nas będzie to bardziej korzystne, ponieważ to ćwiczenie wtedy, jak każde inne, będzie bardziej życiowe, będzie bardziej dostosowane na różnego rodzaju zmiany. Warto na te zadania poświęcić między piętnaście a dwadzieścia minut dziennie. Nie powinny one prowokować bólu, mogą prowokować zmęczenie, szczególnie na mięśniu, na mięśniu czworogłowym. Warto wykonać sobie pięć takich treningów w tygodniu, ale pamiętajcie, to nas nie powinno zwolnić z wizyty u fizjoterapeuty, aby poszukać jakichś innych przyczyn, także w innych stawach, które mogą się nam dokładać do tego problemu. Tyle w tym materiale. Dobrych ćwiczeń i do zobaczenia.